The struggle for supremacy is eternal, inevitable. Victory is the natural objective of every creature on this world. They will kill and die for their kind to dominate. Some call this eternal struggle equilibrium, the balance between light and darkness. These are dark times, times without hope. Men of faith claim that this is a test from God to strengthen our spirit. Perhaps this is true, or perhaps it is simply a pious lie. If it is true, darkness has come to engulf once proud humanity, and we are witnessing the end of mankind.
Cześć, więc ogólnie <clears throat> to jest pierwszy odcinek na moim kanale z gry Castlevania The Lords of Shadow. Jak widzicie, jest to dokładnie to samo, co mieliśmy okazję zobaczyć w demie, ale ponieważ nie mam pojęcia, czy jakby kolejne sceny będą dokładnie takie same, czy na przykład czy po tej scenie będzie ta scena, gdzie jedziemy konno, więc nagrywam także to, a także i po to, żeby po prostu był zachowany po prostu ciąg przyczynowo-skutkowy na mojej playliście. Gram ogólnie na poziomie Night, czyli trzecim z czterech i zobaczymy, jak będzie mi to szło. Ogólnie trochę się obawiam tego poziomu, ponieważ nieczęsto zdarza mi się grać na wyższych poziomach trudności, ale miejmy nadzieję, że pójdzie mi przynajmniej znośnie. Jak pamiętacie, tutaj mamy do czynienia z kapliczką, w której możemy odnowić nasze zapasy życia.
Jak widzicie, zielona łuna spowiła naszą postać oraz umożliwiła nam wyleczenie otrzymanych podczas poprzedniego starcia obrażeń. A zatem nadeszła pora na kolejną właśnie część walki z wilkopodobnymi stworami. Tutaj chyba w tym momencie jeszcze nie mogę stosować bloków, muszę poczekać na mojego potężniejszego przeciwnika Wargala, ale nie ma sprawy, tutaj po prostu będę musiał jakoś lepiej dysponować moimi zasobami. Jak pamiętacie, nadeszła chyba pora na sztylety, które są bardzo potężną bronią w rękach członka naszego zakonu. Jeszcze tutaj nie zauważyłem. Na moje nieszczęście nie można obracać tu kamerą. Jest to moim zdaniem dość nieprzyjemne, ponieważ dość często jakby znajdujemy się w sytuacjach, w którym bardzo by nam to ułatwiło życie. Dobra, sekunda. Sekunda, sekunda. Musimy to ogarnąć. Prawy trigger. Prawy trigger, dusimy go. Czy jednak tutaj jest tak, że jeżeli odpowiednio wcześnie uderzymy naszego przeciwnika, to nie dostajemy obrażeń. Po prostu musimy go tak jakby przechwycić w locie. Teraz muszę sobie przypomnieć wszystkie podstawowe triki i kombosy. Teraz musimy uzbierać 25 punktów doświadczenia, żeby odblokować nasz nowy cios, raczej kombos, który będzie polegał na zrobieniu olbrzymiego, olbrzymiego młyńca przy pomocy naszego krzyża, oczywiście. O, dziwne, tutaj nie mogłem ani razu trafić w tego wilka. Mamy 25 punktów doświadczenia i otwieramy naszą księgę podróży, czyli tak, znaną także pod nazwą Travel Book i wybieramy gilotynę. Dobra, gilotyna odpalona. W tym momencie możemy przejść już do kolejnej części walki. Zbieramy oczywiście sztylety, ponieważ sztyletów nigdy za wiele. A jak można było przeczytać chociażby w bardzo udanej powieści Joe'a Abercrombiego pod tytułem... Która to była część? Chyba trzecia... Nie, druga. Czyli Zanim zawisnął na szubienicy. Ogólnie cały czas jestem pod wrażeniem naszego głównego bohatera. Uważam, że jest mega kozakiem. I uważam, że ciężko go będzie przebić innym bohaterom. Dobra, w takim razie nadeszła pora na naszego pierwszego minibossa. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Mam także nadzieję, że dobrze wybrałem poziom trudności, ponieważ byłoby słabo, gdyby się okazało, że jednak gram na normalnym, mimo tego, że wyraźnie, wyraźnie chciałem... A, udało się na czas. Wyraźnie chciałem ten drugi poziom. Okej. Nawalamy go dalej. Okej. Wykonaliśmy unik. Miejmy nadzieję, że uda nam się zablokować także jego kolejne ciosy. Jak widzicie, nie jest to jakoś specjalnie trudne.
Nadążam z parowaniem bardzo dobrze. Okej, tu się także udało uniknąć tego nieprzyjemnego ciosu. W tym momencie jest powalony i z tego co pamiętacie, będziemy go musieli przebić słupem, który znajdziemy tuż obok siebie. Ważne jest to, że na tym wyższym poziomie trudności nie możemy po prostu wcisnąć prawego triggera, musimy poczekać na dokładną komendę ze strony gry i uczynić to, jest to jakby quick time event i musimy uczynić to w dość jakby określonym czasie. No i tak jak widzicie, nasz przeciwnik jest w tym momencie załatwiony i niezdolny do podjęcia żadnych nieprzyjaznych w stosunku do nas działań. Aha, i jeszcze jedno. Podczas tych filmików, ponieważ ja gram po angielsku, ponieważ chcę grać po angielsku, nie będę nic mówił, ponieważ chcę się skupić na tym, co oni w ogóle do siebie, powiedzmy, mówią.
Who are you?
To akurat jeszcze pamiętam z dema, ale mówię na przyszłość, że po prostu, ponieważ będę starał się śledzić te dialogi, a zrozumienie ich będzie wymagało ode mnie pełnej uwagi, więc po prostu nie będę gadał.
I am Gabriel. I have traveled here seeking the Guardian of the Lake. You are from the Order?
Na przykład w Splinter Cellu mam o tyle jakby lepiej, że mam napisy po polsku, tak?
They sent you? How do I find him?
Wystarczy, że je śledzę i jestem na bieżąco w fabule.
He will find you.
Tutaj muszę sobie jeszcze to wszystko na bieżąco przetłumaczyć.
In the forest.
No i teraz ciekawe, czy będziemy dalej podjęci scenką z dema. W ogóle czytałem sobie ostatnio taką serię książek, nazywa się Zwiadowcy, w której właśnie jeden z głównych bohaterów, myślę, że mógłby fajnie korespondować z Gabrielem. Chociaż oczywiście... O, sekunda. Mamy 70 punktów, które możemy teraz wydać. Okej, ukończyliśmy level. To jest swoiste podsumowanie tego, co zrobiliśmy w konkretnym rozdziale. Przejdźmy do skill page'a. To mamy. Mamy upgrade gilotyny za 150, za 1500 oraz sparring chain. Aha, czyli w ogóle sporo będzie tutaj tego takich nowości, natomiast na żadną mnie w tym momencie nie stać. Zobaczmy, co to jest. Dagger Wave. Aha, czyli to jest po prostu taki rzut kilkoma sztyletami naraz. Jestem ciekawy, czy tego będzie jeszcze więcej, czy na tym się już będzie... Jakby, czy na tym się wszystko skończy. Stomp. Ciekawe, na czym polega stomp. Dodge stomp. Aha, czyli to po prostu jest zwykły atak. Dobra, trzeba to będzie poprzejać w wolnej chwili, a tymczasem ruszamy dalej. To jest mapa świata. Mogę odwiedzić ponownie poprzednie levele, aby... Aha, używając po prostu lewego sticka i wybierając poziom oraz wciskając A.
Czyli tak to będzie wyglądało ogólnie, jeżeli chodzi o zaliczanie kolejnych poziomów. Znakomicie. W takim razie myślę, że na dzisiaj mogę spokojnie skończyć, jako że pierwszy poziom jest już za nami i zapraszam Was bardzo serdecznie do następnych odcinków z gry Castlevania The Lords of Shadow.